Coming. Know the brink.
Gdyby jeszcze 10 lat temu ktoś powiedział mi, że z 5 najlepiej sprzedających się marek smartfonów będą 3 firmy chińskie, najprawdopodobniej. A tak, witamy w roku 2019. Dzień dobry, witam serdecznie moi drodzy w kolejnym subiektywnie programie, w którym rozmawiamy na tematy ważne i ważniejsze dotyczące smartfonów. Dzisiaj chciałbym poruszyć temat, do którego zabierałem się już od jakiegoś czasu, natomiast czekałem na oficjalne wyniki za Q2 2019, jak tam się sprzedaż kręci u wszystkich producentów smartfonów. No i okazuje się, że dla jednych wyniki są świetne, napawają optymizmem, a dla innych nie. Wiecie, ja nie jestem osobą, która życzy komukolwiek źle, tym bardziej firmom, którym na dany moment potknęła się noga i nie sprzedają się tak dobrze, jak zarząd by oczekiwał. Natomiast dzisiejszy materiał, mimo iż subiektywnie, bo ja będę wyrażać swoją opinię na ten temat, na dobrą sprawę równie dobrze moglibyśmy go nazwać materiałem obiektywnie, bo w dużej mierze mówimy tutaj o faktach, czyli o rzeczach, które z perspektywy każdego z nas są takie same. No dobrze, każdy wie, że w chwili obecnej markami wiodącymi prym na rynku smartfonów jest Samsung, Huawei, Apple, Xiaomi, Oppo i o dziwo okazało się, że w Q2 2019 Oppo sprzedało się lepiej niż Apple i to też jest spore zaskoczenie. Wiele osób mówi na temat tego, że Apple upada, że Apple jest coraz gorsze, etc. i że sprzedaż spada. I jasne, natomiast tutaj króciutko o Apple. Słuchajcie, to nie jest tak, że jeżeli iPhone się zaczyna sprzedawać źle, to znaczy, że Apple słabo stoi finansowo. Po pierwsze, w dalszym ciągu sprzedaż iPhone'ów i tak jest na bardzo wysokim poziomie. Inni producenci mogą co najwyżej o takiej pomarzyć. Po drugie, Apple zaczęło też zarabiać z innych produktów oraz również i usług. Na przykład Apple Watch, najlepiej sprzedający się smartwatch na świecie, czy chociażby usługi, w które Apple w 2019 roku tak mocno chce wejść. Już niebawem we wrześniu najprawdopodobniej zostanie oficjalnie rozpoczęta możliwość włączenia usługi Apple Arcade, czyli abonament na gry, czy Apple TV Plus, konkurencja dla Netflixa czy HBO Go. Dlatego z tym upadkiem Apple raczej bym się wstrzymał. No i oczywiście tutaj nie będziemy mówić o Samsungu, który w chwili obecnej bije rekordy sprzedażowe. Tak jak Wam już mówię od kilku miesięcy, seria A mi się podobała i jak się okazuje nie tylko mi, ponieważ sprzedaż serii jest na naprawdę dobrym poziomie, poczynając od A10, A20, A40, 50 czy 70. Szczerze wątpię, że A80 sprzedaje się dobrze w związku z złą wyceną.
Jednak skupmy się na tych markach, które nie powiem po tytule tego materiału, że upadły, bo zaznaczam, upadają, to wcale nie oznacza, że one upadły. Natomiast mam wrażenie, że zarządy poszczególnych marek oczekiwałyby trochę więcej. No dobrze, tak jak ustaliliśmy, są marki, które przodują i one ewidentnie stanowią większość sprzedaży smartfonów na świecie. Samsung, Huawei, Oppo, Apple i Xiaomi. Czyli trzy marki chińskie, jedna koreańska i jedna amerykańska, która wiadomo i tak jest w dużej mierze też produkowana w Chinach. No dobrze, zatem poruszmy temat sześciu marek, które moim zdaniem nie radzą sobie najlepiej. Oczywiście te pierwsze dwie, trzy marki, o których zaraz powiem, to nie jest tak, że sprzedaż jest fatalna, natomiast różnica pomiędzy tymi markami a pozostałymi z pierwszej piątki, szóstki, chociażby też Vivo, no to to jest przepaść. Słuchajcie, pierwsza marka, a poruszmy nawet i dwie, czyli pierwsza marka LG oraz Motorola, która jak dobrze wiemy już jakiś czas temu została wykupiona przez chińskie Lenovo. LG, czyli marka założona świeżo po wojnie w bodajże 1946 albo 7 roku. Wiadomo, LG to nie jest tylko i wyłącznie rynek smartfonów. LG radzi sobie też świetnie na rynku telewizorów i wielu innych urządzeń, z których korzystamy na co dzień w domu. Natomiast procentowo, gdybyśmy mieli ocenić udział LG na rynku za Q2 2019, okazuje się, że na wzór z Lenovo jest to aż albo zaledwie 3%. Sprzedażowo wygląda to coś bardzo podobnie w granicach ponad 8 milionów dostarczonych egzemplarzy na rynek. I czy to jest dużo, czy to jest mało? Biorąc pod uwagę pierwszą piątkę, szóstkę, przepaść jest ogromna i tutaj nie ma o czym mówić. Jednak patrząc na wcześniejsze kwartały, na przykład Q1 czy rok wcześniej, ta sprzedaż może nie jest turbo stabilna, bo w Q2 wyniki LG były gdzieś na poziomie ponad 11 milionów. Natomiast jest to całkiem, całkiem stabilne, więc na ten moment jeszcze o LG czy o Motorola bym się nie martwił. Tym bardziej uważam, że robią dobre smartfony z naciskiem na Motorola. No LG tak trochę, mam wrażenie, jakby trochę przygasło i to już nie jest to samo LG, które było, nie wiem, za czasów LG G2, LG G4 czy na początku słabo przyjętego podczas premiery LG G6. Natomiast jak dobrze wiemy, smartfony LG tanieją bardzo szybko i też na pewno to też wpływa na sam fakt sprzedaży. Jeżeli nie kupi się podczas premiery, to czeka się miesiąc, dwa, trzy i te telefony jednak się sprzedają i ta sprzedaż się nakręca. Co do Motorola, która też jest już od wielu lat na rynku, która na początku została przejęta przez Google, potem licencja została wykupiona przez chińskie Lenovo. Motorola również radzi sobie nie najgorzej na poziomie LG.
I teraz tak, to nie są absolutnie na ten moment, nie możemy tutaj mówić, że te dwie marki to jest jakieś tam dno totalne i one się nie sprzedają. Sprzedają się fajnie, jednak zaznaczam, przepaść pomiędzy tymi miejscami a pierwszą szóstką jest ogromna. Teraz przejdźmy do marki trzeciej, czyli Nokii. Ukochanej przeze mnie Nokii i każdego człowieka, który swoją turbo, turbo młodość przeżywał pod koniec lat 90., to wie dobrze, że kiedyś Nokia była potęgą i jak szło się do szkoły i ktoś miał Samsunga, to od razu mówiono, ty masz Samsunga, więc lipa straszna, ja mam Nokię, jestem kozakiem, tak? Nokia jakby tam troszeczkę ta sprzedaż na przełomie ostatnich lat zaczęła się poprawiać. Nokia po przejęciu przez fińskie HMD Global zaczyna odbijać się od dna i jak najbardziej Nokii życzę jak najlepiej, żeby ten trend był utrzymywany. W Q2 2019 sprzedaż Nokii oscylowała w granicach 4,8 miliona egzemplarzy, co dało zawrotną czy niezawrotną ilość w procentach na rynku 1,3. Zatem biorąc pod uwagę te 3% Motorola czy LG, nie jest to dużo, jednak musimy wziąć pod uwagę, że Nokia była w dużo gorszej sytuacji i mam nadzieję, że jeszcze ta sprzedaż Nokii będzie na przełomie kolejnych lat się poprawiać. Więc no cóż, trzymamy kciuki za fińską HMD Global to fińska marka, fińską Nokię. No i przechodzimy do tych trzech marek, które na ten moment nie radzą sobie i bezapelacyjnie można powiedzieć wprost, że są to marki, jeżeli chodzi o segment smartfonów, upadające. One nie są upadłe, ale są upadające. Zacznijmy od Sony, od smartfonów, które cenię ogromnym szacunkiem, ogromnym sentymentem, jednak też trzeba wziąć pod uwagę, że nie tylko sentymentem i przeszłością człowiek żyje, nie możemy patrzeć w przeszłość. Sony kompletnie sobie nie radzi. Sony w Q2 2019 dostarczyła na rynek 1,1 miliona egzemplarzy smartfonów. Krótko mówiąc, jeżeli mielibyśmy to przeliczyć na wzór pozostałych marek, o których dzisiaj mówimy, jest to, uwaga, 0,3% całego rynku. I teraz możemy szukać winnych, czy to jest marketing, czy są to słabe smartfony. Nie uważam, żeby to były słabe smartfony, bo Sony robi fajne telefony, natomiast mam wrażenie, że ten marketing trochę nie jest taki jak u innych marek, a co ważne, też wycena poszczególnych telefonów też nie pomaga, więc mam nadzieję, że tak jak Nokia, tak i w kolejnych latach Sony się odbije, bo jeżeli się nie odbije, to Sony Mobile będzie miało, a pewnie i już ma spory problem. Ja tutaj mówię tylko o smartfonach, nie możemy tutaj porównywać Sony Mobile do Sony PlayStation, które radzi sobie fantastycznie, jeżeli chodzi o sprzedaż konsol i życzę z całego serca, aby smartfony od Sony sprzedawały się na takim poziomie jak konsole PlayStation 4.
Czy podejrzewam w przyszłym roku PlayStation 5. Drugą marką, która z jednej strony tam pojawiały się informacje na temat tego, że odbija się od dna pod względem finansowym, jest HTC. Podobno duża w tym zasługa, jeżeli chodzi o czerwiec i lipiec nowego HTC U19e. Jednak ta sprzedaż smartfonów mojego ukochanego HTC, ja naprawdę byłem i nadal jestem wielkim fanem tej tajwańskiej firmy. W 2010, 2011, 2012 roku uważam, że wszystkie flagowe modele od HTC były chyba najlepszymi smartfonami, jakie pojawiły się na rynku. Natomiast no, trzeba zaznaczyć, że mamy rok 2019 i ta sprzedaż jest słabiutka. Niestety nie znalazłem w sieci, jeżeli znaleźliście, to proszę powiedzcie mi, nie znalazłem w sieci dokładnych informacji, jaka to jest ilość. Jednak jest bardzo, bardzo słabo i jedynym urządzeniem, jedynym elementem, który utrzymuje płynność finansową HTC na ten moment jest, uwaga, HTC Vive, czyli gogle wirtualnej rzeczywistości i to na nich HTC na ten moment najwięcej zarabia. Mam wrażenie, że jeżeli chodzi o HTC, to ewidentnie jest marketing, bo HTC od wielu, wielu lat robi naprawdę bardzo dobre telefony. Pamiętam, kiedy recenzowałem dla Was HTC 10 bodajże w 2016 roku. To był świetny telefon. Naprawdę to było urządzenie, któremu nie brakowało nic, kompletnie nic. Natomiast się nie sprzedał. Czy zła wycena? Nie do końca się z tym zgodzę, bo wówczas to była cena na poziomie innych marek. Marketing, mam wrażenie, że w przypadku HTC trochę zawodzi i no cóż, trzymam kciuki, drogie HTC, moja ukochana marko, którą darzę największym sentymentem i za tę markę trzymam najmocniej kciuki. Na koniec pozostawiłem sobie temat marki, która w teorii już przestała istnieć, w praktyce coś tam jeszcze przędzi, mianowicie blackberry. Blackberry, czyli również marka, która została wykupiona, prawa do marki blackberry zostały wykupione przez chińską firmę TCL. Było to bodajże w roku 2016. Blackberry trochę jest jak Nokia, mianowicie przespał ten czas, kiedy Android szturmem zaczął zdobywać wszystkie możliwe telefony z Androidem. Nokia wolała pozostać przy Symbianie, blackberry ze swoim blackberry OS, ze swoim BIS-em. I niestety, tak jak Nokia po przyjęciu przez HMD Global odbija się od dna, tak blackberry, no blackberry to niestety kiedyś synonim prawdziwego biznesmena, człowieka pracującego w korporacji, niesamowicie wygodnego urządzenia do pisania maili poprzez klawiatury QWERTY. Na ten moment marka zapomniana, marka, która jej sprzedaż sięga blisko 0% na rynku, więc niestety kiedyś Research in Motion, kanadyjska firma, która sprzedawała blackberry, natomiast też trzeba zaznaczyć, że blackberry w tym całym zestawieniu jest najmłodszą marką, bo od 1999 roku funkcjonuje. Tak jak szybko się rozwinęła, tak niestety szybko się zwinęła. Tak mniej więcej, moi drodzy, wygląda sprzedaż smartfonów w Q2 2019 roku. Niestety nie jest to sprzedaż, która napawa optymizmem wszystkie marki. Jednak Nie bądźmy burakami, życzymy wszystkim markom jak najlepiej i mam nadzieję, że w kolejnych miesiącach, a jeżeli nie miesiącach, to latach, sprzedaż tych 6 marek, o których dzisiaj opowiedzieliśmy, podciągnie się i wyjdą na prostą. A co według Was wpłynęło na to, że te 6 marek sprzedaje się tak, jak się sprzedaje, jedne lepiej, drugie gorzej, natomiast w porównaniu do czołówki ta przepaść jest ogromna. Sekcja komentarzy należy do Was. Ja ze swojej strony dziękuję serdecznie za poświęcenie tych kilku minut na obejrzenie tego materiału. Widzimy się najprawdopodobniej jutro w kolejnym filmie. Pozdrawiam Was serdecznie. See ya!